Czy przeżywasz trudne chwile i czujesz, że potrzebujesz większej siły, aby iść naprzód? Ta niezawodna modlitwa jest stworzona dla Ciebie, który szukasz boskiej pomocy, aby pokonać wszelkie wyzwania. Pozwól sobie na otrzymanie tego spokoju, pocieszenia i pewności, które tylko Bóg może przynieść. Módlmy się razem. Ojcze Niebieski, w tej chwili utrapienia i udręki staję przed Tobą ze wszystkimi moimi słabościami i niepewnością. Wiem, że jesteś przy mnie, nawet gdy wszystko wokół mnie zdaje się rozpadać, nawet gdy czuję, że moje siły się wyczerpują. Przychodzę teraz do Ciebie, powierzając Ci wszystkie moje lęki, bóle i wątpliwości, bo wiem, że Ty jesteś Bogiem rzeczy niemożliwych, który nie zawodzi, który mnie nie opuszcza i który zawsze słyszy wołanie swojego dziecka. Uspokój moje serce, o Panie, i pozwól, aby Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, wypełnił mój umysł i ducha, przynosząc odpoczynek i nadzieję na każdy nowy poranek. Boże, Twoje słowo mówi, że Ty jesteś moją twierdzą i moim schronieniem, bardzo bliską pomocą w godzinie próby. Dlatego, Ojcze, chronię się teraz w Tobie, szukając schronienia w Twojej obecności, która jest bezpieczna i pełna miłości. Znasz to, co dzieje się we mnie, wiesz o wszystkich moich zmartwieniach i udrękach, i wiesz też, że często czuję się bez wyjścia, uwięziony w sytuacjach, które wydają się nie do pokonania. Ale Ty jesteś Bogiem, który otwiera drogi tam, gdzie ich nie ma, który przemienia smutek w radość, który sprawia, że w środku pustyni płyną rzeki. Wołam do Ciebie, Panie, bo potrzebuję Twojej interwencji w moim życiu. Potrzebuję, aby Twoja potężna ręka dotknęła wszystkich obszarów, gdzie jest ból, gdzie jest zamieszanie, gdzie są wątpliwości, i aby Twoje światło rozbłysło, przynosząc jasność, kierunek i ulgę mojej zmęczonej duszy.
Panie Jezu, dziękuję Ci, bo jesteś wiernym przyjacielem, tym, który nigdy mnie nie opuszcza, który zawsze kroczy obok mnie, nawet w najciemniejszych i najbardziej przerażających dolinach. Obiecałeś, że będziesz ze mną każdego dnia, aż do końca czasów, i to na tej obietnicy opieram całą swoją wiarę. Wiem, że jesteś teraz przy mnie, trzymając mnie za rękę, prowadząc mnie przez burzę, nawet gdy nie widzę drogi przed sobą. Dlatego składam wszystkie moje ciężary na Ciebie, bo wiem, że Twoje jarzmo jest słodkie, a Twój ciężar lekki. Zabierz ode mnie całą niepokój, cały strach i cały smutek i napełnij mnie pewnością, że Twoja łaska mi wystarcza, a w Twojej mocy odnajduję siłę, by iść dalej. Kochający Ojcze, wiem również, że we właściwym czasie wszystko działa na moją korzyść, nawet gdy nie potrafię zrozumieć celu lub drogi, którą kroczę. Ufam, że masz dla mnie to, co najlepsze, i że każda trudność, każda łza, każda walka kształtuje mój charakter, zbliża mnie do Ciebie, uczy mnie pełnego zaufania w Twoją miłość i opatrzność. Bez względu na to, jak trudna jest droga, którą teraz idę, wiem, że już przygotowałeś dla mnie zwycięskie zakończenie, bo Ty jesteś Bogiem, który spełnia swoje obietnice i sprawia, że niemożliwe staje się możliwe. Uwielbiam Cię, Panie, bo wiem, że moje życie jest bezpieczne w Twoich rękach i że żadne zło nie zatriumfuje nade mną. Jeśli ta modlitwa przynosi pokój Twojemu sercu, zapisz się na kanał i znajdź więcej potężnych modlitw, które wzmocnią Twoją wiarę. O Wszechmogący Boże, wzywam teraz Twoje imię nad każdą dziedziną mojego życia, która potrzebuje uzdrowienia, odnowy, cudu. Panie, przejmij kontrolę nad sytuacjami, które wydają się być poza kontrolą, zamień łzy w uśmiechy, przynieś pojednanie tam, gdzie jest rozdzielenie, dobrobyt tam, gdzie jest niedostatek, zdrowie tam, gdzie jest choroba.
Wołam do Ciebie, aby Twoja obecność była tak namacalna w moim życiu, że nie miałbym wątpliwości co do Twojej miłości do mnie, abym mógł poczuć Twoje kochające objęcie, usłyszeć Twój cichy głos mówiący, abym się nie bał, bo Ty jesteś ze mną. Panie, niech moja wiara rośnie każdego dnia, abym mógł ufać Tobie, nawet gdy wszystko wydaje się przeciwne, abym mógł odpocząć w fakcie, że działasz za kulisami, przygotowując coś wspaniałego dla mojego życia. Duchu Święty, przyjdź teraz do mnie i napełnij mnie swoim pokojem, który jest jak balsam dla mojej udręczonej duszy. Odnów moje siły, daj mi odwagę do dalszej drogi i nadzieję, bym wierzył, że najlepsze jeszcze nadejdzie. Abym mógł usłyszeć Twój cichy głos, który mnie prowadzi, abym mógł poczuć Twoje pocieszenie i wiedział, że nigdy nie jestem sam, bo Ty jesteś moim stałym wsparciem, moją mocną skałą. Kiedy jestem słaby, przypomnij mi, że to w Tobie znajduję siłę, a kiedy jestem zagubiony, niech zaufam, że Ty jesteś moim doskonałym przewodnikiem. Pomóż mi trzymać wzrok skupiony na Tobie, a nie na okolicznościach wokół mnie, bo wiem, że kiedy patrzę na Ciebie, znajduję wiarę potrzebną do pokonania każdej bitwy. Ojcze, powierzam każdy szczegół mojego życia w Twoje ręce, ufając, że zrobisz nieskończenie więcej, niż mogę prosić lub wyobrazić sobie. Niech Twoja wola wypełni się w moim życiu, bo wiem, że Twoje plany są zawsze lepsze niż moje. Dziękuję Ci już teraz za Twoją interwencję, Twoją opatrzność, Twoją troskę. Wiem, że zwycięstwo jest pewne, bo Ty jesteś Bogiem, który nigdy nie przegrywa żadnej bitwy, który zamienia płacz w taniec i daje mi nadzieję, która nigdy nie zawodzi. Wychwalam Cię i błogosławię, Panie, bo wiem, że nawet w trudnych chwilach jesteś ze mną i to jest wszystko, czego potrzebuję, aby iść dalej. O Panie, w tej chwili wciąż wołam o Twoją potężną obecność w moim życiu.
Wiem, że Ty jesteś Bogiem, który słyszy modlitwy swojego ludu, który zbiera każdą łzę i zamienia każde lamentowanie w świadectwo zwycięstwa. Przychodzę do Ciebie, Ojcze, z całą moją szczerością i pokorą, prosząc, abyś przyszedł do mnie, abyś szedł u mego boku i ogarnął mnie swoją doskonałą miłością, tą miłością, która rozprasza wszelki strach, która uzdrawia każdą ranę i przynosi ulgę zmęczonej duszy. Chcę, Panie, czuć Twoją obecność w tak rzeczywisty sposób, aby wszelka moja niepewność i udręka zostały zastąpione niezachwianą wiarą, pełnym zaufaniem, że Ty jesteś moim wsparciem i schronieniem. O Boże, moje życie leży przed Tobą, każdy szczegół, każda myśl, każde zmartwienie. Wiem, że nawet kiedy nie mam słów, by wyrazić to, co czuję, Twój duch wstawia się za mną niewysłowionymi westchnieniami. Dziękuję Ci, Ojcze, że tak bardzo się o mnie troszczysz, że dbasz nawet o najmniejsze aspekty mojego życia. Proszę Cię, Panie, aby Twoja ręka podniosła mnie, gdy jestem przygnieciony, aby Twój głos prowadził mnie, gdy nie wiem, dokąd iść, i aby Twój pokój otaczał mnie, gdy burze próbują mnie powalić. Chcę ufać Tobie z całego serca, wiedząc, że Twoja wola jest zawsze dobra, doskonała i miła, i że zawsze masz większy plan, nawet gdy nie rozumiem, dlaczego wszystko, co się dzieje, ma miejsce. O Boże, wiem, że są chwile, kiedy okoliczności zdają się krzyczeć głośniej niż moja wiara, kiedy głosy strachu i zwątpienia próbują mnie oddalić od Twojej obecności. Ale to właśnie w tych momentach, Panie, najbardziej muszę pamiętać, że Ty jesteś wiernym Ojcem, obecnym Bogiem, który nigdy mnie nie opuszcza. Proszę Cię, abyś dał mi siłę, by uciszyć wszystkie przeciwnie głosy, abym słyszał jedynie Twój cichy i delikatny głos mówiący mi, abym ufał, szedł naprzód i trwał mocno w Twojej obietnicy.
Odnów we mnie, Panie, pewność, że masz pod kontrolą wszystkie sprawy i że nie muszę bać się przyszłości, bo ona jest w Twoich rękach. Ojcze Niebieski, przychodzę teraz prosić o mądrość i rozeznanie, bo wiem, że często w bólu i zamieszaniu mogę podejmować pochopne decyzje lub działać niewłaściwie. Niech Twój duch da mi mądrość z góry, tę, która jest czysta, pokojowa i życzliwa, abym mógł podejmować wybory zgodne z Twoją wolą i podążać drogą, którą przygotowałeś dla mnie. Abym nie patrzył na burzę wokół mnie, ale skupiał moje oczy na Tobie, autorze i dopełnieniu mojej wiary. Naucz mnie, Panie, cierpliwości, abym czekał na Twój czas i ufał, że nawet gdy nie widzę, Ty działasz na moją korzyść. O Panie, proszę Cię także, abyś pomógł mi zachować wdzięczne serce w każdej chwili. Abym nawet wśród walk i trudności potrafił znaleźć powody do dziękowania, bo wiem, że wdzięczność otwiera drzwi do Twojego działania i pomaga mi dostrzec Twoją dobroć w każdym szczególe mojego życia. Dziękuję Ci, Boże, za wszystkie chwile, kiedy uchroniłeś mnie od niebezpieczeństw, za każdą odpowiedź na modlitwę, za każdą chwilę, gdy podniosłeś mnie, kiedy nie miałem siły, by iść dalej. Wiem, że byłeś moim wsparciem, moją pomocą, moim schronieniem w każdej chwili i za to Cię wielbię i wywyższam. Panie, osłoń mnie swoim ochronnym tarczą. Niech Twoja ochrona będzie nieustanna w moim życiu, oddalając wszelkie zło, wszelką pułapkę, wszelką zasadzkę, która mogłaby być przygotowana przeciwko mnie. Niech Pan pośle swoich aniołów, aby strzegli mnie na wszystkich moich drogach, abym mógł chodzić bezpiecznie, ufając, że żadne zło mnie nie spotka, bo to Ty mnie chronisz. Niech każda broń ukuta przeciwko mnie zostanie zniweczona mocą Twojego imienia, a każda próba wroga, by mnie zniechęcić lub odciągnąć od Ciebie, zostanie udaremniona. Wierzę, że Ty jesteś moim obrońcą, moją tarczą, moją mocną wieżą.
I Ojcze, jeśli jest coś we mnie, co wymaga przemiany, proszę Cię, abyś przyszedł swoją potężną ręką i dokonał tego dzieła w moim życiu. Złam, Panie, wszelkie korzenie goryczy, wszelką urazę, brak przebaczenia, wszelką niewiarę. Niech moje serce będzie żyzną glebą dla Twojego słowa, dla Twojej woli, dla Twoich planów. Proszę Cię, abyś mnie kształtował na swój obraz i podobieństwo, abym mógł odzwierciedlać Twoją chwałę wszędzie, dokąd pójdę, i aby w moim życiu Twoje imię było wywyższone. Abym był światłem w ciemności, nadzieją dla tych, którzy są zagubieni, żywym świadectwem Twojej miłości i Twojej przemieniającej mocy. Panie, modlę się nie tylko za siebie, ale również za wszystkich tych, którzy również przechodzą przez trudne chwile, ból, smutek. Proszę Cię, abyś dotarł do każdej osoby, która teraz słyszy tę modlitwę, i aby Twoja obecność objawiła się w ich życiu w sposób realny i potężny. Proszę o uzdrowienie dla chorych, pociechę dla tych, którzy płaczą, odnowienie dla rodzin i domów, które są zniszczone. Niech każdy doświadczy Twojej miłości w głęboki i przemieniający sposób i zobaczy, jak Twoja ręka działa w każdym szczególe ich życia. Niech nadzieja na nowo zagości w ich sercach i niech każdy wie, że Ty jesteś Bogiem, który nie zapomina o swoich dzieciach, który słyszy wołanie cierpiących i zawsze działa na korzyść tych, którzy Cię szukają. Ojcze, staję przed Tobą z sercem poddanym, czekając na Twoją odpowiedź, ufając, że boska pomoc jest w drodze, że Twoja opatrzność jest uwalniana, że Twoje cuda się manifestują. Niech nigdy nie stracę wiary, niech nigdy nie zapomnę, że Ty jesteś Bogiem, który może wszystko, że nie ma dla Ciebie rzeczy niemożliwych i że Twoja miłość do mnie jest większa niż jakakolwiek przeciwna okoliczność. I tak oto nadal modlę się, ufam i oczekuję, wiedząc, że w Tobie zawsze jest nadzieja, zawsze jest rozwiązanie, zawsze jest zwycięstwo. Zostaw komentarz, co sądzisz o tej modlitwie, lub podziel się sugestiami na temat przyszłych modlitw. Twoja opinia jest bardzo ważna. W imię Jezusa. Amen.